To teraz wszystko się zepsuło przez te komputery, przez te telefony, k***a, przez te TikToki. Zobacz, jak się kiedyś ludzie cieszyli życiem. Zobacz. Zobacz, jak się kiedyś ludzie cieszyli życiem. Zobacz, jak się kiedyś ludzie dobrze bawili, chłopie. Zobacz, jak kiedyś było. Zobacz, patrz. Wiesz? Zobacz. Zero telefonów komórkowych. Zero komputerów. Zero k***a, TikToka, zero psychologów, zero psychiatry. Tylko ludzie ze wspólnymi zainteresowaniami, k***a, ze wspólnymi pasjami, cały czas na dworze, na świeżym powietrzu, realizujący siebie i realizujący swoje pasje. Widzisz? Nie było L, nie było tego, nie było tego. Zobacz. Jak się ludzie dobrze kiedyś bawili? Jak kiedyś było fajnie? A teraz co? Myślisz, że przeciętny nastolatek by strzelił z takiej armaty? Kurwa, daj spokój. Siedziałby i TikToka oglądał. Tragedia.
Przeszkadzać.
Jeśli chcesz więcej klipów z Kałachem, zostaw lajka i suba. Odwiedź też inne kanały z wycinkami ze streamów Kałacha.